Siódmy zlot ciężarówek Łowicki Trucker King jak co roku ściągnął do Łowicza pasjonatów pięknych traków z Polski i z zagranicy. Na terenie przy ulicy Ekonomicznej pojawiło się około 500 ciężarówek. Wśród przybyłych pojazdów można było spotkać nie tylko współczesne modele, ale też zabytki i klasyki motoryzacji, które przyciągają wzrok nawet laików. Organizatorem zlotu jest Stowarzyszenie Łowicki Trucker King, powołane przez pasjonatów motoryzacji Tomasza Kapustę, Michała Bogacza, Tomasza Tokarskiego, Cezarego Mardofla i Piotra Rucińskiego.
Znajdujemy się w Łowiczu na zlocie samochodów ciężarowych. Jest to siódma edycja naszego zlotu. Z roku na rok rośniemy w siłę, nas coraz więcej. Na obecną chwilę znajduje się prawie 500 aut na naszym zlocie. Są to auta przeróżnego rodzaju, nietuzinkowe auta. Mamy dużą frekwencję osób odwiedzających. Jest naprawdę około kilku tysięcy osób, które chcą zobaczyć te auta.
Co prawda, to prawda. Popatrzcie na przykład na tę wiśniową Scanię 143M z legendarnym silnikiem Detroit Diesel zainstalowanym na ramie. To dwie legendy w jednym. A ten ryk amerykańskiej jednostki był przepiękny. Tuż obok stał młodszy model Scanii z silnikiem przed kabiną, ostatni tego typu z tej kultowej stajni. Miłym widokiem była zielona skrzyniowa Scania o pięknej sylwetce z lat 60., 70. Większość traków z tego okresu wygląda jak ona, ale nie po każdym wówczas było widać takie solidne wykonanie jak po tym egzemplarzu. Scania wiedziała, jak budować pozycję, na jakości wykonania, a nie na gołym marketingu. Piorunujące wrażenie robiła kolejna Scania z noskiem, tym razem tak zmodyfikowanym, że tylko napis wskazywał, z czym mamy do czynienia.
To jest Scania Torpedo w nowej wersji. Jest to własny projekt. Czasu to kosztowało trochę dużo, po prostu z przerwami 6 lat. A pieniążków, no trudno powiedzieć, nie? No, nie chciałbym strzelać tych kwot. Jeśli chodzi o tuning tego samochodu, to przede wszystkim przód cały jest zrobiony od zera i oczywiście wszystkie elementy, środek zrobiła nam firma WTC.
Widać kawał solidnej tuningowej roboty. Jest to o tyle ciekawe, że właściciel Scanii nie jest truckerem z zawodu.
Mamy ogólnie piekarnię, cukiernię, a to służy tylko na zloty, na takie własne wyjazdy.
I to się nazywa pasja. Nie musi mieć zaplecza zawodowego ani biznesowego. Po prostu miłość do pięknych ciężarówek. Tylko tyle i aż tyle.
Jesteśmy pierwszy raz na tym zlocie i naprawdę jesteśmy pod wrażeniem, że jest tu tak fajnie, miło. Dziękujemy panu Tomkowi za to, że nas zaprosił. Super, super nam się podoba.
Ogólnie to ta marka zdominowała łowicki Trucker King. Na drugim miejscu było Volvo, a na trzecim DAF i nasi znajomi, właściciele kultowego modelu.
Jesteśmy w Łowiczu po raz pierwszy, przyznam szczerze, na tym zlocie. Przyjechaliśmy tym razem samochodem osobowym. Nie przyjechaliśmy DAF-em. Jesteśmy właścicielami DAF-a Egipta. No jak na razie po wejściu jest całkiem fajnie, pogoda dopisuje, ludzie fajni.
Z klasyków świetnie prezentował się pożarniczy Star z OSP Wyborów. Ciekawe, czy strażacy zdawali sobie sprawę, że w czasie zlotu napis na starze mógł się inaczej kojarzyć. OSP Wyborów można przecież zrozumieć jako Ochotnicza Straż Prezydenckich Wyborów. No, takie skojarzenie niedawnej sytuacji politycznej w naszym kraju z klasykiem.
Na każdą rzecz można patrzeć z dwóch stron. Jest prawda czasów, o których mówimy, i prawda ekranu, która mówi.
Za to pod względem charytatywnym łowicki Trucker King to tylko jedna prawda. To zlot ludzi z wielkimi sercami.
Wspieramy Kubę Milczarka, jest to schorowane dziecko. Tymi ciężarówkami przyjechali kierowcy, którzy nie tylko jeżdżą dużymi samochodami, ale okazują serce, jakie mają, jakie duże, duże, duże serducho mają, pomagając właśnie choremu dzieciaczkowi.
Piękna inicjatywa pokazująca, że środowisko truckerów nie jest zamknięte na potrzebujących i osoby spoza niego.